W ubiegłym roku malowaliśmy mural pod hasłem Punk's Not Dead, bo na wystawie jednego z takich ukraińskich artystów się zapoznałem z różnymi osobami i w 5 osób w gronie międzynarodowym było dwójka Ukraińców, był Orlando, który tutaj mieszka w Polsce, ale jest z Kuby. I Francuz, który mieszka w Berlinie.
Mhm.
I w takim pięcioosobowym składzie namalowaliśmy właśnie mural pod hasłem Punk's Not Dead, bo to się okazało, że wszyscy mamy takie punkowe korzenie.
No właśnie, będę musiał, bo ja nagrałem jakiś czas temu taką rolkę na własne potrzeby z tego muralu, więc muszę to odnaleźć i wrzucić nawet może na IMI Radio, żeby wspomnieć nasze spotkanie.
Bardzo będzie mi miło, super. Bo jest naprawdę wielokulturowo.